Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Pozdrawiam spod poboru opłat na wysokogórską trasę alpejską. Stąd zamierzamy dzisiaj wyruszyć właśnie w góry, żeby zobaczyć lodowiec, popodziwiać Alpy. Trasa jest wymagająca, trudna. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów. Niedługo będę Wam o tym opowiadał, a na razie zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Pogoda akurat jest super, jest przejrzysto, nie ma chmur deszczowych, więc liczę na to, że cała, cały taki dzień będzie słoneczny, żeby było i bezpieczniej, ale też żeby właśnie móc podziwiać te cudowne widoki. Dzisiaj akurat był jakiś festyn związany z traktorami, old timer traktor, dlatego normalnie jak jest tu od samego rana wjazd, teraz jest zamknięty do dziesiątej, więc jeszcze dwie minuty. Nasza strategia, że rano pojadą wszyscy ambitni i teraz będziemy jechać dość opuszczoną drogą, się nie sprawdziła. Więc będziemy musieli poczekać, aż ci wszyscy tam pojadą, żebyśmy mogli sobie na spokojnie wjeżdżać. Za minutę mają otworzyć bramki. Tutaj spaliśmy przed punktem poboru opłat na wysokogórską trasę alpejską. Naszymi sąsiadami były krowy, a po obudzeniu się i wyjściu z samochodu taki widok. Jesteśmy ponad tysiąc metrów nad poziomem morza. Jeśli dobrze pamiętam, ponad tysiąc trzysta nawet. I jedziemy tam. Czeka mnie trudna, skomplikowana trasa. Długość całej trasy czterdzieści osiem kilometrów, więc dużo serpentyn, dużo zakrętów. Trzeba wjechać <laughs> naprawdę wysoko, więc zamierzam jechać spokojnie, dlatego też czekamy, aż ten cały ruch, ta cała kolejka, która była, e, dzisiaj rano, zelży, ponieważ <laughs> dzisiaj akurat był festyn z, ze starymi traktorami, więc ta droga była zamknięta aż do dziesiątej, normalnie jeszcze na albo od szóstej trzydzieści bodajże, albo od siódmej. Możecie na oficjalnej stronie sprawdzić dokładnie, w których miesiącach od kiedy jest czynna. Dzisiaj wiem, że była do dziesiątej zamknięta, dlatego zrobiła się kolejka, ale już jest po dziesiątej, więc większość samochodów przejechała. Ja jeszcze chcę poczekać, bo chcę w swoim tempie wjeżdżać. Na razie zachwycam się tym oto widokiem i no nie mogę się doczekać, żeby tam wjechać. Samochody czterdzieści euro, czy kamper, czy osobowy, nie ma znaczenia. Hello. No to jedziemy.
dwanaście procent, trzydzieści trzy kilometry. Co za piękne widoki. Oldtimer, Porsche i rowerzyści, którzy naginają. Duża atrakcja. Można zobaczyć takie piękne oldtimery. Stare właśnie traktory. Niesamowicie wyglądają. Atrakcja duża, ale jest też minus, kiedy trzeba za nimi wjeżdżać albo zjeżdżać. Niestety one mają ograniczenie niektóre do szesnastu na godzinę, więc sami rozumiecie, że potem no absolutnie nie można wyprzedzić, więc tutaj trzeba szybko zredukować bieg i za nimi spokojnie jechać. No i nasz tutaj kamperek obok <laughs> zaparkowany, wjechaliśmy. Wjechaliśmy, pierwszy odcinek, powiem wam, było stresująco, raz zgasł mi samochód. Muszę przyznać, niestety e, z mojej winy, ale dlatego, że musiałem zredukować bieg, musiałem gwałtownie zahamować, ponieważ na początku samochód zahamował i e, dwóch rowerzystów obok siebie jechało, co jest niedozwolone. Tutaj trzeba jechać gęsiego. Przez to, że nie dało się ich wyprzedzić, bo z drugiej strony zjeżdżał taki traktor, ale jakby nawet inny samochód zjeżdżał, to właśnie nie było możliwości wyprzedzenia tych dwóch rowerzystów i przez to mi samochód zgasł. Więc niebezpieczne, jeżeli ogląda jakiś rowerzysta, błagam was, jedźcie gęsiego, jedno za drugim, nie obok siebie. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Udało mi się ruszyć oczywiście z ręcznego, ale naprawdę akurat zgasł mi na takim dość dużym wzniesieniu, więc nie było łatwo, szczególnie samochód waży trzy tony, więc czułem, że zaczynam zjeżdżać. Teraz już jestem na poziomie dwa tysiące czterysta trzydzieści metrów. Dowód za mną. dwa tysiące czterysta trzydzieści metrów. Zaraz wam pokażę widoki. Drobna poprawka. Restauracja jest na wysokości dwa tysiące czterysta trzydzieści. Jestem na, <laughs> na razie dwa tysiące czterysta siedem. Dowód, parking, proszę bardzo. Więc emocjonująca, emocjonujący ten etap podróży. Przyjechałem stamtąd. Dziesiątki, słuchajcie, dziesiątki oldtimerów, ale jak mówię, plusy i minusy. Plusy takie, można popodziwiać te maszyny. Minusy, jak trzeba za nimi albo wjeżdżać, albo zjeżdżać, no to wtedy już tak fajnie nie jest. Proszę bardzo, jedzie szesnaście na godzinę.
No i jo. O ile zjazd jeszcze jak cię mogę, ale jak też próbujecie hamować silnikiem w swoim własnym tempie, obserwując obroto-, obrotomierz, a jak teraz tutaj będzie zjeżdżał autokar, no to tu się robi już niefajnie, kiedy trzeba się dostosować do czyjegoś tempa. Droga w dół też do łatwych nie należy. Ale najpierw nasycę wzrok tymi pięknymi widokami. Wygląda to nieziemsko. Z drugiej strony też. I teraz jestem na dwa tysiące czterysta trzydzieści. Jest restauracja, można zjeść, można się napić piwa. Niektórzy jeszcze tutaj wjeżdżają. My już wejdziemy na piechotę. Kamperem w życiu bym tam nie wjechał. Tak wygląda droga. My tędy wjechaliśmy, bo od strony Salzburga z przygodami, że tak powiem. A potem tutaj musimy wjechać, objechać ten oto szczyt i zjeżdżamy. A tutaj widzicie trzy tysięczniki. Epicki widok. Wchodzimy na górę. Z tego co wyczytaliśmy, lodowce też już się cofają na przestrzeni lat dość znacznie. W innym miejscu jest kolejka, którą można było kiedyś do samego lodowca dojechać, a teraz jeszcze trzeba ponad dwadzieścia minut iść. Kolejne ujęcie, bo to jest tak malownicze. Pan się tak ustawił, patrzcie. Jak z pocztówki normalnie. To jest droga, która nas czeka przy zjeżdżaniu. Więc chwilkę odpoczniemy, przejdziemy się, właśnie wejdziemy na ten szczyt za mną, a potem będzie epicka droga w dół.
Widzicie naszego kamperka? Tutaj. Odpoczywa przed dalszą podróżą. Ależ tu jest pięknie. Droga na dole, a my weszliśmy. Nie będę tego czytał, bo, bo nie umiem. Więc tylko powiem, że jesteśmy na najwyższym punkcie. No dobra, jeszcze chwilkę można wejść, <laughs> zaraz nagram. Ale nazwa, gdzie jesteśmy. dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden. Oto najwyżej położony parking. I stąd możemy podziwiać. Tutaj pokażę co. Spójrzcie, ile jest trzytysięczników. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i tak dalej. I proszę bardzo. Nie widać wszystkiego, ale i tak dzisiaj jest zarąbista przejrzystość. Widziałem zdjęcia chyba sprzed dwóch czy trzech dni. W tym miejscu ktoś stał, zrobił zdjęcie, nie widział absolutnie nic. Więc tu było śnieżno-biało, a dzisiaj wierzchołki są ukryte, ale wszystko inne coś pięknego. Na dole znów trasa, którą trzeba pokonać. Mam do niej teraz <laughs> emocjonalny stosunek. Krążące ptaki, no wygląda to niesamowicie. Powiem wam, zobaczyć to na własne oczy. Wow, wcześniej widziałem to tylko na zdjęciach, na filmach.
No coś pięknego. I już schodzące chmury. Tak to wygląda. Tu, gdzie zaparkowaliśmy kampera, znów pokazuję. Ciągle pokazuję to samo, wiem. No dzisiaj pogoda dopisała. Jest szesnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, sobota. No wow, naprawdę. Wyżej się już wejść nie da. Pozdrawiam z samego czubka. I tutaj <laughs> można wejść, wyżej się już mówię nie da, więc zaraz będziemy schodzić, ale tak to wygląda. Niesamowicie. Pogoda naprawdę nam dzisiaj dopisała. Naprawdę dopisała.
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.